W ostatnich latach Krzysztofa mogliśmy oglądać w takich serialach jak Barwy Szczęścia produkcji T V P dwa. Natomiast ostatnią rolą filmową aktora jest angaż do filmu Koniec Świata, czyli Kogel Mogel cztery. Film ten swoją premierę zaplanowaną ma na siódmego stycznia. Jednak czy odbędzie się terminowo? To pokaże sytuacja związana z pandemią koronawirusa. Mistrz drugiego planu, jakim był Krzysztof, znany z takich ról jak chociażby Wąskiego w filmie Kiler. Mimo swojej choroby, jaką był nowotwór, pracował do końca. A koledzy i koleżanki z planu opisują go jednogłośnie jako dobrego, ciepłego człowieka, którego będzie brakować w polskim kinie, jak i im osobiście. Spoczywaj w pokoju.